Seks. Często robimy z niego temat tabu. Niepotrzebnie. Trzeba rozmawiać o wszystkim. A o seksie przy cukrzycy? Myślę, że tym bardziej. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Nie Słodzę w 23 już odcinku z serii Cukrzyca od zera. W poprzednim filmie mówiłem Wam o tym, jak wygląda kwestia prawa jazdy w Polsce, kiedy mamy cukrzycę. Sprawdźcie koniecznie. Natomiast dzisiaj powiemy sobie o tym, jak przygotować się do seksu, czy seks przy cukrzycy może być spontaniczny oraz czym może skutkować źle wyrównana cukrzyca. Zaczynamy. Jak się przygotować? Poziom cukru. Jestem zdania, że do seksu powinniśmy podejść trochę jak do wysiłku fizycznego. Zarówno sam stosunek, jak i gra wstępna, a także masturbacja mogą spowodować, że cukier nam spadnie. Więc w sumie seks to zdrowie. Ale oczywiście musimy zabezpieczyć się tak, żeby poziom cukru nie spadł nam zbyt mocno. Dlatego przed stosunkiem warto uwzględnić wysokość naszej glikemii. Jeśli poziom cukru będzie zbyt niski, to powinniśmy zjeść porcję węglowodanów łatwo przyswajalnych, jak glukoza w żelu czy na przykład jakiś owoc. Powinniśmy również, oczywiście w miarę możliwości, przewidzieć to, czy podczas stosunku spadnie nam poziom cukru i uwzględnijmy tutaj nie tylko wysokość naszej glikemii, ale również ilość aktywnej insuliny w organizmie. Akcesoria. Jak wiecie, wielu z nas w związku z cukrzycą ma do ciała podłączone różne rzeczy, jak pompa insulinowa czy sensory CGM. I nie możemy o tym zapominać. Jeżeli chodzi o sensory, to musimy razem z partnerką czy z partnerem pamiętać, żeby tego sensora nie zerwać. To samo jeżeli chodzi o wkłucia do pompy insulinowej. Jeżeli używamy pompy insulinowej, to możemy przed stosunkiem odłączyć ją i założyć na wkłucie plastikową zaślepkę, albo uprawiać seks z podłączoną pompą insulinową, co jest rozwiązaniem trochę bezpieczniejszym, jeżeli chodzi o hiperglikemię po stosunku. Ja zazwyczaj na ten czas odłączam pompę od ciała, bo używam dość krótkich drenów i byłoby to niewygodne. Trzeba jednak pamiętać, żeby możliwie szybko po stosunku podłączyć z powrotem pompę do ciała, ponieważ ja kiedyś o tym zapomniałem, zasnąłem i obudziłem się z cukrem 350. Rozmowa z partnerką lub partnerem. Ja zaraz po diagnozie usłyszałem od starszych kolegów w szpitalu taką dość zabawną radę. Powiedzieli mi, żebym porozmawiał ze swoją dziewczyną i powiedział jej, że cukrzyca nie jest zaraźliwa. Wtedy mnie to rozbawiło, ale teraz z perspektywy czasu myślę, że wcale nie było to takie głupie, ponieważ nie każdy ma obowiązek wiedzieć wszystko o cukrzycy. Dlatego warto z partnerką czy z partnerem porozmawiać, jak to wszystko wygląda i czy po diagnozie coś się zmieni. To normalne, że druga osoba może mieć obawy, czy nie wiem, możemy uprawiać seks w każdej pozycji albo czy czegoś innego nam nie wolno.
W łóżku przede wszystkim powinno być przyjemnie, więc lepiej, żeby ta druga osoba nie była zakłopotana czy niepewna, no nie? A czy seks przy cukrzycy może być spontaniczny? Może być, ale trzeba wiedzieć, jak się do niego, mimo wszystko, przygotować. Przede wszystkim warto mieć z tyłu głowy to, jaki mamy aktualnie poziom cukru. Pomagają w tym bardzo mocno systemy CGM czy FGM, bo wystarczy tylko spojrzeć na ekranik i już wiemy. Jeśli używamy pompy insulinowej, to dobrze mieć pomysł na to, co z nią zrobić, czy zostawić podłączoną, czy odłączyć, gdzie położyć i tak dalej. Przy penach jest znacznie łatwiej, bo nie musimy niczego odłączać od ciała. Mi kilka razy zdarzyło się, że nie mogłem sobie pozwolić na taki spontaniczny seks właśnie przez poziom cukru, ale pamiętajcie, że nie jest to absolutnie powód do wstydu czy coś takiego. W takiej sytuacji powinniśmy porozmawiać z partnerką czy partnerem i wyjaśnić sytuację. A czym może skutkować źle wyrównana cukrzyca? Jak wiecie, cukrzyca może wpływać na funkcjonowanie całego organizmu. Powikłania mogą dotyczyć zarówno oczu, nerek, serca, jak i stóp. Dlatego nie powinno dziwić, że źle wyrównana cukrzyca może również wpływać na zaburzenia seksualne. Przewlekłe powikłania cukrzycy mogą u mężczyzn spowodować zaburzenia erekcji czy osłabienie popędu seksualnego. U kobiet również może pojawić się pogorszenie popędu seksualnego, problemy z osiąganiem orgazmu, ból podczas stosunku spowodowany gorszym ukrwieniem narządów płciowych, a także kobiety są bardziej narażone na wszelkie infekcje układu moczowo-płciowego. To wszystko może być przyczyną kolejnych problemów, jak choćby tych związanych z samooceną czy akceptacją choroby. Dlatego tak ważne jest dbanie o zdrowie i wyrównanie swojej cukrzycy, żeby tych problemów uniknąć. Jako facet mogę również dodać, że problemy seksualne nie muszą pojawić się dopiero w wyniku przewlekłych powikłań cukrzycy. Wiem z doświadczenia i wielu z Was mi pisało, że macie czasami problem z erekcją podczas hipo lub hiperglikemii. I jest to całkiem naturalne. W takich sytuacjach jak zbyt niski bądź zbyt wysoki poziom cukru, organizm po prostu może nie chcieć współpracować. Dlatego do seksu starajcie się podejść z normoglikemią, tak jakbyście mieli iść na trening. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. W następnym filmie porozmawiamy sobie o spożywaniu alkoholu, kiedy mamy cukrzycę. A teraz możecie udostępnić ten film dalej, zostawić łapkę w górę, subskrybować kanał Nie Słodzę i widzimy się w następną niedzielę o godzinie 10. Trzymajcie się ciepło, cześć!